Dzisiaj zaczniemy od kalendarza Balbisi. Gdzie jest trójeczka? Balbuniu? No, szukaj. Jako ci miętkę czuję, dobra. Tu mam trójeczkę i dzisiaj nie będzie puszki, niestety. Dzisiaj znowu jakąś twardą przekąskę mamy. Jakieś chrupki. Takie dzisiaj, o. Nie smakuje Bisi znowu. Dała mi taką, bo tamta nie smakowała jej. Okej, lecimy teraz z moim kalendarzem od siostry. Zobaczymy, co dzisiaj w trójeczce jest. No nie mogę otworzyć. Co tam, co tam, co tam? Wysypujemy. Pierścionki! Ale śliczny. Z choinką i taki śliczny. Okej, i został mi ostatni kalendarz. Trójeczka. Trójeczka, znowu nie widzę. Zaraz wracam. Mam tutaj, tutaj, tutaj. Zobaczymy, co tam dzisiaj. Takie trochę chudziutkie to okienko. No to na pewno nie będzie krem do rąk. A nie, kremy chyba jakiś, coś napisane? Chyba się pogniotło, zaraz zobaczę. Ale ładne pudełeczko. Tak, to jest jednak krem na dzień. Jakiś śliczny, ale 20 ml tylko, taki malutki.
Hejka, w trzecim dniu Vlogmas. Jak widzieliście, zaczęłam dzień od robienia pierniczków. W końcu mi się udało, bo już myślałam, że nigdy ich nie zrobię w tych vlogmasach. Ten krem to jest krem do twarzy. Myślałam, że do rąk, ale coś mi się nie podobało, że taki mały do rąk jest, więc sprawdziłam w necie i to jest do buzi. 20 ml. Później sprawdzę zapach, ale teraz muszę pilnować pierniczków, żeby mi się nie spaliły. Za oknem biało. Chyba śnieg musiał w nocy sypać, bo jest więcej niż wczoraj. Także ja lecę do pierników i zaraz będę Wam pokazywać. Jak ktoś był zainteresowany tymi stempelkami, mi się bardzo podobają, mam je pierwszy raz i bardzo są fajne. Kupiłam je w Pepco, jakby ktoś był zainteresowany. Może jeszcze będą. Troszkę się zagadałam i mi się trochę przypiekły, a już zajrzałam do piekarnika i mówię, już są ładne, ale dam jeszcze chwilę. I za długo ta chwila była jednak. Bombeczka. Taki bałwanek. Jednak to było za długo. Dobra, włożyłam teraz kolejny, więc pilnuję. Jeszcze mi się ostatnia tura pierniczków, nie to wzięłam. Chciałam ten kremik powąchać z wami. Poczekajcie, to jedną ręką wącham. Wącham. Ładnie. Ładnie, ale nie wiem. Czekajcie, wezmę trochę na rękę. O, jaki rzadki. Ładny zapach, na pewno tu jest jabłko. Takie jabłuszko, jakiś taki fajny, fajny coś. <laughs> Dzisiaj sobie to wypróbuję na twarz, ale no piękny zapach. Gdzieś znam to skądś, ale nie wiem. Dobra, do pierników lecę. Pierniczki jeszcze chwilę i będę wyciągać. Za chwilę będziemy robić test, tylko już wyjmę je, bo się boję, że zapomnę i wiecie, po pierniokach. <laughs> Tak się na razie przedstawiają te pierniczki. Wyszły ślicznie. Chciałam sprawdzić, jak z tymi stempelkami mi wyjdzie, bo miałam pierwszy raz, żebym wiedziała, czy będę mogła zrobić sobie na Wigilię, czy mi wyjdą. Ale to nie było takie trudne, <laughs> jak myślałam. Bardzo fajnie się tymi stempelkami robi, więc na Wigilię, na święta na pewno sobie zrobię. To będą teraz do zjedzenia. Czekać, więc robię test. Wzięłam sobie taką choineczkę, taką zwykłą, żeby do spróbowania tylko. <laughs> No dobra, wiadomo. Czym tamte, te, co w tamtym roku robiłam. <laughs> Dobre, dobre. Teraz jem wszystkie. Przez ten czas, a do na święta zrobimy kolejne. Przymierzyłam właśnie te pierścionki z kalendarza od siostry. Zobaczcie, jakie śliczne. Jak się błyszczy ta choinka. Pasują mi, zależy na który palec, bo ja mam jeden gruby, jeden chudy, nie wiem. Ale pokazuję na tej ręce, bo na prawą mi bardziej pasuje ta choinka. A ta wstążeczka, czy jak ktoś tam nazywa, na lewą. Ale chciałam wam pokazać tylko, ale śliczne są te pierścionki. Przepiękne. 3 grudnia. Więc to jest tragedia <laughs> trochę z jednej strony, już bym chciała trochę, żeby było już dalej, ale wiem, że to szybko zleci. Ale no, te ozdoby wszędzie. Dajcie znać, czy już macie u was jakiś klimat świąteczny, macie już jakieś ozdoby. A jeżeli nie, to kiedy będziecie je mieli, kiedy wystawiacie. No, ja za chwilkę będę smażyła ryby, jeszcze chwilę czekam, żeby się troszkę odmroziły. Jadłam jeszcze pierniczka przed chwilą, takie dobre są, że szok. <laughs> No, także dajcie znać, jak tam wygląda już u was. Czy też macie już klimat świąt w domu. Dzisiaj założyłam sobie tą opaseczkę choinkową, taką bombkową, łańcuchową. Z choinką mi się kojarzy. No. Także ja zaraz się będę zabierała za rybki. A właśnie dzisiaj jeszcze będzie Grinch, też leciał jakoś po 15, więc też będę oglądała. Nastawiłam sobie budzik, żeby nie zapomnieć. <laughs> Także już w ogóle fajnie. No, na razie to wszystko, co miałam wam powiedzieć. Tak. Przekąskę, co Biśka miała dzisiaj w tym kalendarzu, to jest kaczka chia. I ona powącha tylko to i nawet już tego do buzi nie bierze. Tylko wąchnie i nie wiem. Nie wiem, normalnie pachnie. <laughs> Rybka mi się smaży, zapach piękny jest rybki. Ja sobie zrobiłam właśnie drugą kawę, normalną kawę. <laughs> Jak widzicie, na razie jestem nieumalowana, ale na razie robiłam tylko pierniczki, robię teraz obiad, więc nie malowałam się, ale później się pewnie jakoś podmaluję. Chcę założyć dzisiaj te kolczyki od siostry, które wczoraj miałam w kalendarzu. No, na razie robię tą rybkę. Piję kawkę. Uuu! Włos. No.
Ale stanowimy stado, rodzinę. Słuchaj, wszystko się zmieniło. Maniek ma teraz swoje sprawy. Zrozum, fajnie nam było razem, ale czas zamknąć ten rozdział. Pozostajemy tylko dwóch. Nie ma żadnego takiego. Ją z nami?
Balbusia się wygrzewa na kaloryferku, tak, kochana moja? A ci fleszem świecę.
Słuchajcie, chciałam założyć sobie od siostry te kolczyki dzisiaj, ale one mają takie tutaj zagięcia dziwne, o to, że ja nie mogę tego w ucho wsadzić. Takie dziwne mają do góry, a nie tak na dół w poprzek i nie wiem, nie da się założyć tego. Oj, w kamerze nie widzę. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Już mam właśnie skończony makijaż. Zrobiłam sobie takie kreseczki, usta, kolczyki, tą spineczkę, wstążkę, ale założyłam sobie, to bo robiłam sobie zdjęcia o z tą bombeczką, lizaczkiem. W tle leci Grinch. Zaświeciłam sobie też tą choinkę. Tak to się przedstawia. Mam nadzieję, że wyszły mi jakieś zdjęcia. Fajne są te bombki, lizaczki, fajnie wyglądają. Na choince pewnie będzie to fajnie wyglądać. I też właśnie do zdjęć. Siadam, oglądam trochę Grincha. I będę się zastanawiała, co dalej robić, bo dzisiaj trochę nie mam weny, pomysłów. Wczoraj i przedwczoraj miałam pomysły, a dzisiaj już nie mogę coś, nie wiem, co mam dzisiaj nagrywać. Jakoś tak. No. Zapomniałam wam też wczoraj nagrać. Już mój bałwanek świeci. Bateryjki wczoraj były wsadzone i zobaczcie, jak fajnie zmienia kolorki. Pokażę wam jeszcze przy zgaszonym świetle.
Jęczaki wszystkich krajów, łączcie się. Oddaj to. Nigdy nie ruszaj cudzych rzeczy. Gdzieś tu się chowała w lesie? Idziemy. Dziękuję za pomoc. Pomoc? Myślisz, że ja ci pomogę? Lubo. Po prostu.
Śnieg sypie. Tu nie widać na nagraniu, ale tam wam nagrałam wcześniej, to trochę widać. Ładnie sypie śnieżek. Właśnie wróciłam z dworu, sypie śnieżek ładnie. Zrobiłam sobie świąteczną herbatkę. Odkąd weszłam do domu, kicham. Koniec świata. Będę jadła też mandarynki i cały czas sobie tutaj pierniczki biorę. Może we wtorkowym vlogmasie ozdobimy sobie troszkę tych pierniczków. Nie wiem, zobaczę, bo jutro to raczej nie zdążę, bo jutro będę późno w domu. Także ja sobie siedzę, piję tą zimą herbatkę. Uff, kicham. Jem mandarynki, a i będę jadła jeszcze taki serek homogenizowany jabłkowy. Nie wiem, czy próbowaliście, jak nie, to spróbujcie, bo jest bardzo dobry. No, ja sobie będę właśnie to jadła, piła. Tyle. Okej, ja się będę już z Wami żegnać. Jeżeli vlog Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, skomentujcie i widzimy się już jutro. Cześć!